Nie będę tego jadła. To straszne. Czy on żyje? O, skittlesy. Ale nic tu nie ma.
Challenge.
Ogłaszam kulinarny challenge. Przygotujcie dla mnie o taki koktajl. Zrobi się. Oczywiście. Nie ma problemu. Już mam fajny pomysł. Zamierzam zrobić koktajl mleczny z lodów. To na pewno będzie niesamowicie smaczne. Wrzucam do blendera lody i zalewam je mlekiem. A teraz włączamy. O nie! Babciu, co się stało? Dlaczego to tak chlapie? Emma, pokrywkę to po co wymyślili? Wystarczy tego. Zabieram twój blender. Nie szkodzi. Już przyszedł mi do głowy kolejny pomysł. Gdzieś tu w moim plecaku była butelka, której używam do robienia smoothie. Oto i ona. Wrzucamy do niej potrzebne składniki. Najpierw zaczniemy od ulubionych żelków siostrzyczki Margot, a dalej sporo pianek marshmallow. No i jeszcze trzeba dodać Fantę. Uwielbiam ją! Sorry, to nie było specjalnie. Okej, wlewamy i zakręcamy butelkę. Mój niesamowity koktajl jest gotowy. Emma, tam jest za dużo wszystkiego. Dobra, czas, żebym i ja zaczęła robić koktajl. Ojej, przepraszam, szefie, to było niechcący. Ups. Dobrze, dodajemy jedną gałkę lodów i zalewamy ją mlekiem. Jaki pyszniutki bananik. A no właśnie, też go dodajemy. Mam takie dziwne uczucie, jakbym czegoś zapomniała. No tak, pamięć już nie ta. Muszę zebrać świeże owoce. Tylko spójrzcie, jakie piękne i smaczne maliny rosną u mnie w ogrodzie. Cudowne.
Yummy.
Zaraz narwę cały koszyk. Jestem najlepszym szefem na świecie. Gotuję najlepiej ze wszystkich. Bla, bla, bla. Daj spokój, szefie, żartuję. O, babcia wróciła, w dodatku z malinami. Dziękuję, są bardzo pyszne. Emma, przestań, bo nie starczy mi na koktajl. Spróbuj, szefie, sama je wyhodowałam z miłością. Dobrze, a teraz dodajemy te malinki do mojego koktajlu i wszystko mieszamy. Ojej, no co za kolor! Podawać napój będę w kubku, który dostałam od mojej wnuczki. Tam jest napisane najlepsza babcia. Właśnie tak, mam już wszystko gotowe. Proszę o uwagę, mam zamiar przygotować kolejne kulinarne arcydzieło. Najpierw wrzucamy do blendera lody, mleko i ciasteczko Oreo. Wszystko dokładnie mieszamy. I oczywiście mój sposób serwowania będzie najbardziej oryginalny. A serwować mój koktajl będę w czekoladowym jajku. Wlewamy nasz czekoladowy koktajl do środka i dekorujemy wszystko bitą śmietaną.
Dodaję kilka smakołyków i słomkę. Można podawać. Siostrzyczko, jesteśmy gotowi, częstuj się. Wow, ile świetnych koktajli. Zacznę od tego. Tu jest napisane, żeby nacisnąć. Ojej, to miesza się bezpośrednio w butelce. Super. A teraz spróbuję. Całkiem nieźle. Czas spróbować tego, co przygotowała dla mnie moja kochana babcia. O rany, jakie smacz! A to co? Fuj, jakaś trawa. Nie lubię żadnego zielska. Ojej, jakie to piękne. Spróbuję. I pyszne. Ekstra. Wypiłam cały koktajl i mogę spróbować słodycze. Wow! Jest nawet czekoladowe jajko. Szef kuchni wygrywa. A tak, wiedziałem, że wygram. Jeszcze chwileczkę. I zaraz skończę mój rysunek. Dobrze. Spójrzcie. Chcę makaron. Zrobicie? Pewnie, siostrzyczko. Nie ma problemu. Łatwizna. Jestem gotowa, żeby zacząć. Najpierw połamiemy całe spaghetti i ugotujemy. Po co robią taki długi makaron, nie kapuję. Kochanie, nie trzeba ich łamać. Lepiej popatrz, jak robi to babcia i ucz się. Następnie będę potrzebować parówek. Moja kochana wnuczka je uwielbia. Wytnę z nich słodkie ośmiorniczki. Babciu, może się przytulimy? Chodź tu, moja kochana. Parówki są pyszne, babciu. Jesteś najlepsza. A teraz wrzucamy parówki do garnka z gorącą wodą, niech się gotują. Babciu, ty tak na poważnie? Zaraz pęknę ze śmiechu. Jestem gotowy, żeby zrobić dla was warsztaty, jak się gotuje makaron. Tego szukasz, szefie? Chyba żartujesz, babciu. Profesjonaliści nie używają makaronu kupionego w sklepie. A dobrze, potrzebuję mąki. Robię w niej dołek i rozbijam do niej jajka. Chcę zrobić zielone spaghetti, więc użyję naturalnych barwników w postaci ziół. Wspaniale! Dodajemy do ciasta łyżeczkę naszej mieszanki i wszystko dokładnie ugniatamy. A teraz wałkujemy nasze cudowne ciasto za pomocą wałka. Następnie przepuszczamy przez specjalną maszynkę do krojenia makaronu. Oj, spójrz, co on tam wyprawia. Wrzucamy makaron do garnka z wrzącą wodą i czekamy. Brawo, szefie, brawo! Oj, moje spaghetti już się ugotowało. Kładziemy je na talerzyk, a na wierzchu ustawiamy słodkie ośmiorniczki z parówek.
Szefie, gdzie z tymi rękami? Sięgam po grzyby. Nie potrzebuję tych ośmiorniczek. Dobrze, kroimy grzyby i wrzucamy je na patelnię. A za pomocą palnika szybko je podsmażę na chrupiąco.
Yes!
O tak, co za piękny zapach! Aż sam zgłodniałem. Makaron już jest na talerzu. Dodajemy grzyby i wszystko posypujemy czosnkiem w proszku. Bellissimo! A co to za zapach? O mamma mia, mamy tu pożar! O mamusiu, jak to ugasić? Pomóżcie mi, proszę! A, tylko nie we mnie! Co? Moje spaghetti jest całe czarne. No nie podam tego czegoś, Margot. I co ja mam zrobić? Mam pomysł. Mogę zrobić makaron błyskawiczny w czajniku. Wcale nie jest gorszy od zwykłego makaronu. Margot, jestem pewna, że ci posmakuje. Gotowe. Jakie apetyczne! Czajnik? Pierwszy raz widzę taki sposób podania. No dobra, spróbuję. Dziwnie smakuje. Oj, nie, to zupełnie nie jest to, czego chciałam.
No.
Idziemy dalej. A to wygląda ciekawie. Tylko to zielsko jest niepotrzebne. A grzybki lubię. Chociaż nie, te są niedobre. Ojej, to moje ulubione parówki ośmiorniczki. Ale super. O tak, to jest niesamowicie pyszne. Nie mogę przestać jeść. To najpyszniejszy makaron. Babciu, wygrałaś. Hurra, czas na taniec zwycięzcy. Oj, moje plecy. A teraz chcę, żebyście przygotowali dla mnie sushi. Czego ona tam chce? Sushi? A co to takiego? Zobaczę, co robi szef. Daj mi też, nie bądź taki chciwy, ja też muszę ugotować ryż. Emma, ty potrzebujesz ryżu? Ryżu? Nie. Ja zrobię słodkie rolki z żelkami i bitą śmietaną. To będzie zdecydowanie lepsze niż wasze ryby z ryżem. A nadzienie będzie z różnych żelków. Tylko spójrzcie, jakie słodkie roleczki mi wyszły. Siostra Margot będzie zachwycona. Kto tu rządzi? Ja tu rządzę. No co za amatorzy. Dobrze, zaczynamy. Do zwijania rolek potrzebujemy wodorostów nori. Ja też pokroję te lori, mori czy tam nori. Następnie biorę specjalną matę i kładziemy na niej ryż.
Dokładnie ugniatamy, a na wierzchu przykrywamy płachtą nori. Dodajemy serka śmietankowego, awokado i zwijamy. A na górze układamy wędzoną rybkę. Teraz kroimy na małe porcje i można podawać. Pięknie. A u mnie, no nie wygląda to zbyt dobrze. Ale nie szkodzi, zaraz przygotuję godną alternatywę. Pokroję ogórka, wytnę środek i do środka włożę ryż. Można próbować. Wow, a oto i moje rolki. Dokładnie takie, jak zamówiłam. Zacznę od tych. Ojej, jakie one są duże. Smakują nieźle, ale bez szału. A co to takiego? W ogóle nie przypomina sushi, mimo wszystko spróbuję. To zwykły ogórek z ryżem. To zupełnie nie to.
Oh my.
A te rolki wyglądają ciekawie. Są takie zabawne. Patrzcie, mam fajne oczy. O rany, to jest pyszne. Siostrzyczko, wygrywasz. Hurra, udało mi się. Subskrybuj nasz kanał, daj lajka i napisz komentarz. Czeka cię jeszcze mnóstwo niesamowitych filmików. Do zobaczenia. Pa, pa!